Witamy w Energy Gaz Polska. Jesteśmy w trakcie jazdy testowej e, Toyotą Prius. Auto z dwa tysiące czwartego roku z silnikiem jeden pięć o mocy siedemdziesięciu ośmiu koni. Założyliśmy tutaj instalację B R C i sprawdzamy po prostu, czy wszystko jest ok. I w chwili po prostu czasu nagrywamy dla Państwa jakby film informacyjny odnośnie instalacji gazowej do tego auta. Tak więc instalacja B R C tutaj została założona. Koszt takiej instalacji to dwa tysiące dziewięćset złotych. Auto pali około pięciu litrów benzyny, około sześciu litrów gazu spali. Oczywiście przy spokojnej jeździe, tak, żebyśmy dużo jeździli na silniku elektrycznym. Na każdym tysiącu kilometrów zaoszczędzimy około stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu złotych, z tego względu, że jedziemy jeszcze tym auto hybrydowo, naszym gazowo-elektryczno-benzynowym, <laughs> bo tak to można też w jakimś tam stopniu nazwać. Auto generalnie działa na zasadzie takiej, że w, jeżeli odpalamy taki samochód po nocy, przez chwilę jedzie na benzynie, rozgrzewa się do zadanej temperatury. Jeżeli się osiągnie tą zadaną temperaturę, uruchamia się już instalacja gazowa i potem już tak naprawdę cały czas pracuje na instalacji e, gazowej, tak? Czyli ta instalacja cały czas jest, jest, działa, tak? Czyli elektryczny silnik jest wspomagany benzynowym. E, auto, zbiornik. Zbiornik w tym aucie został założony czterdziestoczterolitrowy, co pozwoli nam na uzyskanie zasięgu około pięciuset do sześciuset kilometrów na jednym tankowaniu. Czyli tutaj naprawdę fajny wynik, no ale to z tego względu, że to mamy małe spalanie. Tak. E, teraz tak, tak jak mówiłem, koszt instalacji do tego samochodu dwa tysiące dziewięćset złotych. Zwrot nastąpi po około dwudziestu dwóch tysiącach od momentu montażu. Tak? No to jest niestety ukierunkowane tym, że to auto bardzo, bardzo mało pali. Im więcej auto spala, tym ten zwrot jest szybszy po prostu. W tym wypadku Toyota Prius, e, akurat taksówka, więc tutaj klient, myślę, w przeciągu e, sześciu miesięcy albo szybciej już będzie zarabiał na tym, że jeździ na gazie, a nie na benzynie. Tak więc jeżeli macie Państwo takie samochody, e, nawet hybrydowe, czy to Toyoty Prius, czy, czy jakieś inne auta hybrydowe, bo w tym momencie ta gama tych aut hybrydowych się już powiększyła, tak? Szczególnie u Toyoty. Są już z Hondy, są Mitsubishi. E, praktycznie wszystkie jesteśmy w stanie zagazować, ponieważ we wszystkich praktycznie jest normalny silnik a z systemem pośrednim i tam nie ma tak naprawdę żadnych przeciwwskazań, żadnych problemów do montażu dodatkowo instalacji gazowej. Więc jeżeli mają Państwo takie auta, zapraszamy do kontaktu. E, no, tak naprawdę czysta oszczędność, mimo tylko tego, że jedziemy też na silniku benzynowym. Dziękuję i zapraszam.